ósmego marca Międzynarodowy Dzień Kobiet. Dla jednych to święto relikt dawnej epoki, dla innych z kolei doskonała okazja, by rozpieszczać płeć piękną. Postanowiliśmy wyjść z kamerą na ulicę Tczewa, by zapytać o to nieco przewrotnie, dlaczego trzeba kochać kobiety.
Just masz fajnie wszystko. Włosy, nogi, jest wszystko.
Taki wygląd zewnętrzny, tak?
Yep, tak, tak.
Za to, że są.
Mm. Za to, że są, że o nas dbają, nie?
Dbają panie?
No, dbają.
A jak to z panami jest? Dbają o kobiety?
No to zależy.
Powinni, ale nie zawsze.
Czy są grzeczne.
A nie działają panie na nerwy? Nie są czasami takie drażniące?
No często działają.
Trzymać, nie?
Działają często.
Czyli gdyby tak zliczyć plusy i minusy, to więcej jednak tych plusów, tak?
No wychodzi na zero. <laughs>
Powiem pani szczerze, ja z moją żoną już pięćdziesiąt lat, w tym roku będę miał. To znaczy, że kocham kobietę, żonę, nie? Wychowaliśmy pięcioro dzieci. No i szczęśliwi jesteśmy do dnia.
Ale za co? Bo niektórzy panowie mówią, że złote gody, to ja wszystkiego najlepszego życzę pewnie w imieniu też wszystkich telewidzów.
Złote, złote gody będziemy mieli w, w tym roku. Ale w październiku dopiero.
Ale już tak z góry życzę wszystkiego dobrego. Ale proszę powiedzieć, za co te kobiety się kocha?
No, dziękuję bardzo. No, za, za szczerość.
Takie, taką, gdyby pan miał wymienić taką cechę.
Wie pani, powiem pani może w inny sposób. Ja trzydzieści lat na morzu pływałem. Mało, mało kobiet nie było.
Kobiet nie było.
Bo ja w maszynie pracowałem, tak, tak, i tak, tak przeleciało te trzydzieści lat. No jestem na emeryturze, czternaście lat już nie, ale jeszcze pracuję. Zawsze mało pieniędzy jest, za dużo opłat i wszystko drogie jest.
A co pan powie o Dniu Kobiet? Podoba panu się to święto?
No, kiedyś tam było ostro, nie? Za komuny, jak to się mówi. No obecnie każdy według swojego uznania.
Najsłabsza cecha, no to może nie wiem, może się mylę, może nie, ale taka czasami na pewno łatwowierność. Na pewno łatwowierność, na pewno, chociaż pewnie będą zaprzecza, zaprzeczać, że nie, ale jednak, jednak są, są, są takie słowa, są takie gesty, czyny, że, że jednak można, można, <laughs> że tak powiem, trochę zwodzić za nos.
To cook, cook and post, what's put cooking?
Kuchni?
Look, <laughs> uh, look nice, pretty. Woman is good.
Czego chciała kobieta, bo są bardzo, bardzo piękne.
Piękne są. A nie działają na nerwy czasem?
A dla... No, raczej moja troszeczkę, ale to tam nie ma wpływu takiego aż wielkiego, żeby miała, musiała się siwy robić.
Nie siwieje pan z tego powodu.
No trochę jestem, ale to już od wieku znowu z kolei, nie?
A proszę mi powiedzieć, dlaczego warto obchodzić Dzień Kobiet?
A dlaczego warto? To jest takie chyba amerykańskie święto bodajże. Z tego co ja wiem, no, no
A panu ono się podoba?
yy, te święto?
Tak.
Ogólnie no jest jakieś tam Taka atrakcja w domu, że jednak z tym kwiatkiem trzeba podejść do żony, nie?
Dlaczego warto obchodzić Dzień Kobiet?
Bo można pokazać kobiecie, że naprawdę nam zależy na niej.
I że mamy do nich szacunek.
A dlaczego? No bo to jest płeć odrębna, nie? Jak to mówią, kobieta jest kochana.
Ale lepsza ta kobieta jest od mężczyzny, czy gorsza?
To tego bym nie powiedział. Bo zależy, jakie są uczucia. Jak są odwzajemnione, to
A co panu się najbardziej podoba w kobietach?
no, uroda.
Uroda. A jakieś może cechy charakteru?
No też.
A jakie?
A no to są różne, nie?
A ma pan jakąś swoją drugą połówkę?
No mam, ja już <clears throat> będę pięćdziesiątkę miał net.
Oj, to nie ze mną akurat.
Nie?
Zbyt dużo od kobiet otrzymuję, no niestety.
Że dużo złego?
Gdyby nie kobiety, to by nas nie było, nie byłoby tutaj mnie. Może dlatego trzeba kochać też, bo, bo jednak wychowują dzieci, rodzą, jest to trudne zadanie. No.
I taka rola matek przede wszystkim.
Rola matek głównie może, no, no i jako, no wiadomo, płeć piękna, słabsza też, no może troszeczkę pod niektórymi względami i dlatego też trzeba szanować, no powiedzmy.
A denerwują czasem panie? Zachodzą za skórę?
No to, to wie pani, czasami, no tak jak w życiu i pewnie i ja komuś zajdę za skórę i odwrotnie. I
I to nie jest przypisane do płci, że
nie jest, nie jest przypisane konkretnie, że kobiety zachodzą za skórę, bo faktycznie no, no wszystko od człowieka zależy, indywidualne to są preferencje, jaki ktoś ma charakter i, i, i tak dalej. No to myślę, że od tego zależy. Nie można tego tak ujednolicić, że tylko kobiety zachodzą za skórę. O.
nie warto rozmawiać o kobietach?
No pewnie, że nie.
Dlaczego nie?
Mnie to już niepotrzebne.
No chyba w każdym wieku pani jakieś tak można przynajmniej popatrzeć sobie na kobiety, czy nie?
Nie. Popatrzeć można.
A jak to z tymi paniami jest? Trzeba je kochać, czy nie?
No pewnie, że trzeba. A kto będzie obiad gotował?
Dlaczego? Tylko dlatego, że obiad gotują?
No nie, no i, i potrzebne do spania i wszystko, ale no dziękuję, idę dalej.
No za co?
Za to, że są.
Tak? Tylko za to, że są, wystarczy, że... że...
Wystarczy i trzeba je kochać.
No a może mają jednak takie cechy, które no działają delikatnie mówiąc na nerwy.
No ja wiem, chyba nie.
Takie anioły prawie, że.
Nie ma. No ja mam trzy anioły w domu i jestem z tego bardzo szczęśliwy.
Tak, są wyjątkowym zjawiskiem, oczywiście, tak.
Dlaczego?
I kobieta jest potrzebna przecież w życiu, tak, to jest, no,
A do czego?
do wszystkiego, do kochania, tak, jest potrzebna do miłości, do związku, do, do wszystkiego jest kobieta potrzebna po prostu.
A mają jakieś takie denerwujące cechy?
No mają denerwujące cechy, no tak, no. Każdy ma swoje zachowanie, każdy ma inne, każdy ma inne zachowanie po prostu, no.
A co najbardziej denerwuje?
Nie umiem odpowiedzieć tak na szybko.
A co najbardziej denerwuje w paniach? Może drażliwe są jakieś albo...
Są też drażliwe, no nie wiem.
My wife is in England at the moment. I'm traveling to Sweden.
Yeah?
So, we are not together.
So, Only calling, yeah?
Yeah.
Some greetings?
Yeah.
Trzeba, trzeba, pewnie, że tak. No, za co?
Ale za co? Bo niektórzy mówią, że są krnąbne, złośliwe, mściwe.
Nie, nie są takie. Obserwując mo moją żonę, to nie, nie, nie są takie.
No żono, Gabrielo, składam ci najserdeczniejsze życzenia w dniu swojego y, święta kobiet.
No droga Marzeno, no życzę ci wszystkiego najlepszego w dniu Dzień Kobiet. Skoro wrócisz do domu, no to czeka na ciebie prezent.
Droga moja Ewo, wszystkiego najlepszego. Życzę ci zdrówka, zdrówka, zdrówka. Bo moja to żona jest w porządku.
No droga Ireno, składam Ci najserdeczniejsze życzenia.
Dominika, pozdrawiam cię, nie wiem, czy mnie będziesz widzieć tutaj, nie wiem, gdzie to będzie i kiedy na antenie, ale no pozdrawiam, wszystkiego najlepszego. No i w pracy, no w pracy akurat pracuję z mężczyznami, także <laughs> nie ma tutaj komu życzyć także.
Życzę wam, e, kochane kobiety, żeby was mężowie, e, faceci jak najmniej drażniły, denerwowały i żeby wam w ten szczególny dzień kupiły piękne kwiatki.
Tylko kwiatki?
Kwiatki, a później to ja nie wnikam.
Maria, I love you.
Maria.
Z okazji Dnia Kobiet chciałbym Ci życzyć wszystkiego dobrego, no i dużo szczęścia, zadowolenia z życia, no i w ogóle wszystkiego naj.
Moja żona Dagna Hicks.
Yeah.
I love her very much. She's Polish, and Polish women are the best.
Oh.
Bye.
Thank you.
<laughs>